Potężna pompa na agentach, do tego nadchodzący jubileusz CS2 i legenda tej to właśnie gry wraca na scenę esportową. Zapraszam do oglądania, staw łapkę w górę, let's go! <clears throat> Na samym starcie warto sobie powiedzieć o tym, że ktoś taki jak Zeus wraca do esportu. Właściwie to wraca jako trener ukraińskiej drużyny, która się nazywa Sky Fury. I co należy sobie powiedzieć, to że nie jest to gracz z pierwszej łapanki. Należy sobie powiedzieć, że na swoim koncie ma m.in. puchar na Majorze, wygrał on PGL Major Krakow, reprezentował takie drużyny jak Navi, właśnie podczas owego Krakowa, Gambit oraz wcześniej również Navi. No myślę, że zawodnik dosyć znany, swoje naklejki posiada dosyć dużo. Należy sobie powiedzieć, że 2500 dni był w różnych to właśnie organizacjach, w związku z czym swoje jakoś tam pograł. Naklejki jego oczywiście są na rynku w wielu, wielu sztukach, w związku z czym też się tu nie spodziewam, że jakoś nagle gigantycznie wystrzelą. Sprawdziłem to też, ta informacja nie wywołała jakiegoś fermentu, że nagle te naklejki zaczęły drożyć, cokolwiek się z nimi dziać, więc tu możesz być spokojny. Co jeszcze należy sobie powiedzieć, to to, że Sky Fury to jest taki dosyć niszowy, mniejszy zespół, gdzie możemy zobaczyć, że grają zawodnicy, których przynajmniej ja wcześniej nie kojarzyłem. Na chwilę obecną możemy zobaczyć, że gdzieś tutaj wylecieli delikatnie rzecz ujmując z rankingu, ale zobaczymy, jak to się będzie dalej prezentowało. Nic tylko trzymać kciuki za tego zawodnika. Co dalej? Należy sobie powiedzieć, że Niko powiedział dość ciekawą rzecz w wywiadzie i w dużym skrócie jest on zdenerwowany, żeby nie powiedzieć troszeczkę brzydziej. Jest on wręcz wkurzony o to, że tak na dobrą sprawę nic się w tym CS-ie nie dzieje. Smutne jest to, że wraz z nową grą zrobiliśmy krok wstecz zamiast dwóch do przodu. Minął już rok bez większych ulepszeń w rozgrywce, wciąż jest dużo błędów, anti-cheat itp. Niko o obecnym stanie CS2. No i ciężko się z nim nie zgodzić, jakby na to nie patrzeć, to nie jest pierwszy pro player, który zauważa tego typu problemy. To nie jest pierwszy gracz, czy pierwsza osoba ze sceny e-sportowej, która w jakiś sposób bije na alarm, tylko kolejny zawodnik, większy, mniejszy, w tym przypadku dosyć duży według mnie, ale jakby na to nie patrzeć, czy to w jakiś sposób tam Valve interesuje, ciężko na to odpowiedzieć. Z jednej strony powinno, z drugiej zaś strony to Valve, więc wszyscy wiemy, jak jest. Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start. Kolejna sprawa to to, że już za 7 dni CS2 będzie obchodził swoje pierwsze urodziny. Możecie dać znaka w komentarzu, jak myślicie, czy z tej okazji Valve w jakiś sposób przygotowuje coś, jakąś celebrację, jakieś obchody, jakiś nowy przedmiot z tej okazji, jakiś mały update z tej okazji. Ciężko sobie powiedzieć i ciężko tak na dobrą sprawę coś tutaj wymyślić. Może tylko i wyłącznie snuć teorię. Nie mieliśmy takiej sytuacji wcześniej, że widzieliśmy jakiś jubileusz faktycznie Odsłony Counter-Strike'a. Oczywiście takowe były przy okazji Source'a czy Global Offensive i tak dalej, ale wtedy z tej okazji jakoś było tak mało graczy, tak niewiele się działo, że ciężko to w jakiś sposób tutaj porównywać. Przynajmniej według mnie. Okej, z jednej strony dostaliśmy CS20K z okazji oczywiście 20-lecia Global Offensive, gdzieś tam dostaliśmy jakąś kapsułkę z okazji kolejnego jubileuszu, ale nie wiem, czy coś więcej moglibyśmy się tutaj spodziewać. Ja osobiście patrzę na to dosyć chłodno, aczkolwiek jakichś to leaków, czy tego, że coś się może wydarzyć, jest dosyć dużo, więc też sobie należy z tego zdać sprawę. Co więcej, należy powiedzieć to to, że dokładnie tego dnia, 3 lata temu pojawiła się ostatnia operacja, którą uświadczyliśmy w Counter-Strike'u Global Offensive, a mianowicie operacja Riptide. Czy była to dobra czy zła operacja? Według mnie była całkowicie w porządku, ale gruntem jest to, że była. I to należy sobie powiedzieć, że to jest dla nas dopiero święto, żeby obchodzić trzylecia od ostatniej operacji. No szczerze, jakby na to nie patrzeć, dramat. Ja tak jak już mówiłem wielokrotnie, patrzę na to przez palce, patrzę na to przez pryzmat tego, że okej, no była aktualizacja z Global Offensive do dwójki, masę różnych spraw, więc gdzieś tam można wybaczyć to, że nie ma tej operacji. No ale z drugiej strony już minął rok od tej przesiadki, więc już fajnie, żeby coś jednak tam doszło. Dla przypomnienia, przy okazji operacji Riptide dostaliśmy raz, że karnet, dwa, że masę nowych to skinów w postaci, znaczy skinów, różnych to przedmiotów w postaci wielu to kolekcji. Można zobaczyć, że m.in. agenci, skrzynia, patche i naklejki oczywiście. Dostaliśmy m.in. tarcze, dostaliśmy nowe tryby gry, więc troszeczkę tego było. Ja osobiście bardzo ciepło wspominam tą operację, no i nic tylko liczyć, że kolejna takowa za niedługo by się pojawiła, bo chyba na to wszyscy liczymy, czekamy i tak dalej. Co należy jeszcze powiedzieć, to to, że na chwilę obecną na markecie Steam praktycznie hitem i to, o czym mówi każdy, są agenci. Wiem, że jest to temat dosyć niechodliwy, bo wszystkie filmy z tym związane nie są jakoś turbo mega przyjmowane, przynajmniej nie były pół roku temu. Ostatnio widziałem, że w miarę tam trafił w gusta, z tego powodu, że teraz o tym temacie jest turbo, turbo głośno. I popatrzyłem sobie na Price Empire'a, gdzie absolutnie nie jest reklama tego serwisu, ale robią dobrą robotę, więc nie mam problemu, żeby w jakiś sposób polecić. Należy sobie powiedzieć, że tutaj ci niektórzy agenci na przestrzeni ostatniego przykładowo to miesiąca zrobili nawet 300%. Na przestrzeni ostatnich 2 miesięcy nawet 600%, czyli ponad sześciokrotność. I to nie jest jedyny taki przypadek. Możemy zobaczyć tutaj kolejny przypadek, gdzie przez ostatni miesiąc została zrobiona ponad 2,5-krotność, a przez ostatnie 2 miesiące 3,5-krotność. Możemy zobaczyć, że tych agentów troszeczkę jest. Są to przedmioty często zostawiane z innymi, totalnie innymi przedmiotami, więc agenci naprawdę, naprawdę mocno oddali. Tutaj na przód całego rankingu wysuwa się Enforcer, który, jak to możemy zobaczyć, no leci potężnie. To jest ten agent, czy ten skin do postaci, jak to lubi, który jeszcze z początkiem września kosztował 13 zł, a na chwilę obecną chodzi po złoty 47, 45, jak to możemy zobaczyć. Więc wzrost jest, no umówmy się, dosyć potężny. Na przestrzeni 3 tygodni coś takiego, naprawdę wow, to się często nie zdarza. Czy można to jakoś wykorzystać? Oczywiście, że można to w jakiś sposób wykorzystać, ale o tym powiemy sobie troszeczkę później. Należy zwrócić jeszcze uwagę na inne takie mocne wystrzały. Chociażby pan Soldier Phoenix, który też możemy sobie zobaczyć, że mocno, mocno poleciał do góry. Możemy zobaczyć, że na większości marketach dosłownie wziął i wystrzelił. Kolejny to oczywiście Elite Trapper Solman, takowy to właśnie również mocno, mocno poleciał. No i może nie będziemy się skupiali na wymienieniu każdego, który poleciał do góry, bo pokuszę się o stwierdzenie, że jak chodzi o agentów, to praktycznie każdy oddaje. Możemy zobaczyć, że na pierwszej stronie marketu Steam już możemy zobaczyć, że takowi agenci się znajdują.
Więc jak widzicie, temat nie jest zmyślony, tylko faktycznie jest to real talk mordo. Co należy sobie powiedzieć, to to, że są oczywiście drożsi, tańsi agenci. Według mnie ich dużym fenomenem jest po pierwsze supply, po drugie to, że ludzie się zaczęli orientować, że oni już nigdy nie będą do dostania. Ja sam osobiście troszeczkę takowych przedmiotów to właśnie gdzieś tam posiadam. No i nie jest nic niesamowitego, tak jak mówię, troszeczkę ich posiadam i przykładowo pragnę zwrócić uwagę na tego pana, którego może wymawiać nie będę. Tak się składa, że on na chwilę obecną kosztuje już 540, przed chwilą kosztował trochę więcej, ale na przestrzeni ostatniego miesiąca z 380 zł powędrował o ponad 200 więcej, więc prawie że dwukrotność na takim przedmiocie dzieje się naprawdę grubo. Ja o agentach mówiłem wielokrotnie, przy wielu tak na tą sprawę okazjach, z tego powodu, że tak jak już to powiedziałem wcześniej, ograniczony supply, bardzo niewielki, bo ludzie jakoś się turbo na to nie rzucili. Po drugie to, że już ich nie da w żaden sposób dostać. Po trzecie to, że ludzie w jakiś sposób będą korzystali z tych agentów, bardziej czy mniej i tak dalej, więc warto sobie z tego zdać sprawę. I po czwarte to, że agenci mocno zyskali na znaczeniu na przestrzeni ostatnich miesięcy, bo ludzie sobie uświadomili, że często do fajnych to craftów to już nie jest tylko kałach, oczywiście kałach w cudzysłowie, wiecie, broń, skin plus naklejka, tylko do tego dokładamy jeszcze rękawice i do tego jeszcze fajnie patrzeć na jakby rękawy, tak? Na to, co tutaj możemy, ci agenci też wnoszą i często to potęguje jeszcze te crafty. Plus oczywiście to, że teraz w CS2 można zobaczyć nogi i to też w zależności od tych agentów ma tutaj znaczenie, więc warto sobie z tego zdać sprawę. Czy można to wykorzystać? Po pierwsze, jeżeli takowe przedmioty posiadasz, no to ja bym się mocno rozważył nad ewentualną realizacją zysków. Z tego powodu, że jeżeli coś jest najdrożej, tak jak to możemy zobaczyć teraz najdrożej w historii, no to logicznym jest, że każdy, kto tylko te przedmioty posiada, no to jest na nich na plusie. W związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że jeżeli jesteś na plusie, no to być może jest to czas, żeby się zastanowić chociażby nad sprzedażą. Nie mówię, że należy teraz biec i sprzedawać, bo być może jeszcze coś tutaj poleci do góry, ale z drugiej strony może się okazać, że za niedługo będziemy mieli jakiś tutaj spadek tych wartości, no bo też to w nieskończoność lecieć nie może. Z drugiej strony należy zwrócić sobie uwagę, że według mnie te argumenty wymienione przed chwilą, o których już powiedziałem kilkukrotnie, są według mnie dosyć długowieczne. To znaczy nagle się to jakoś nie zmieni. Nagle myślę, że przy okazji nowej operacji, czy przy okazji jakiegoś nowego update'u nie dojdzie do sytuacji, że znowu będzie można tych samych agentów jakoś tam odebrać i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym pokuszę się o stwierdzenie, że ich będzie tylko i wyłącznie ubywało i tylko będą coraz to bardziej gdzieś tam ekskluzywnymi przedmiotami na markecie Steam. W związku z czym patrząc na te argumenty, być może przyszłościowe posiadanie tych przedmiotów nie jest głupie, ale można też połączyć, na przykład realizując teraz, odkupując później, jak będzie trochę taniej, ale to już tylko i wyłącznie musi być twoja decyzja, przyjacielu. Miłego weekendu, trzymaj się, strzała!